Proteus to innowacyjny w skali światowej system przeznaczony do działań antyterrorystycznych i antykryzysowych. Jest on odpowiedzią na coraz większe wyzwania, przed jakim stoją polskie służby antykryzysowe. Jest realizowany w ramach wsparcia z funduszy europejskich przyznanych przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Projekt koordynuje konsorcjum wiodących ośrodków naukowych w Polsce. Przewodniczy im Przemysłowy Instytut Automatyki i Pomiarów.
W ramach projektu Proteus budujemy w pełni funkcjonalny demonstrator systemu, który będzie składał się z trzech robotów mobilnych, mobilnego centrum dowodzenia i bezzałogowego samolotu. Cały system pod koniec dwa tysiące trzynastego roku będzie przetestowany na poligonie przez użytkowników końcowych, takie jak Straż Pożarna czy też Policja.
Tutaj widzimy model fizyczny małego robota mobilnego. Jest to jeden z trzech robotów w systemie Proteus, najmniejszy. Ten model będzie jeszcze rozwijany do konstrukcji docelowej, a jego zadaniem jest przede wszystkim zweryfikowanie zdolności mobilnych rozwiązania konstrukcyjnego. Docelowo mały robot mobilny będzie robotem przeznaczonym do działań rozpoznawczych w trudnym terenie, w warunkach skażenia chemicznego, biologicznego i radiologicznego.
Dzięki projektom takim jak Proteus reagowanie w sytuacjach kryzysowych stanie się szybsze, efektywne i umożliwi działania na dużą skalę służb antykryzysowych i antyterrorystycznych. Umożliwi kontrolę i wgląd w obszar objęty zagrożeniem i przyspieszy procesy decyzyjne.